Dzień dobry wieczór Państwu, ja się nazywam Wojciech Kuc.
A ja Grzegorz Zelter.
To jest dziennik internetowy. Dzień
Dzień dobry Państwu! Ja nazywam się Michał Kłamczyk i jak niektórzy z Państwa wiedzą, jestem producentem tego programu. Dzisiaj będę może nawet Michał Prawdomówczyk. <laughs> Tak, jestem taki bardzo zadowolony, chociaż w zasadzie nie mam powodu, ponieważ to koniec. Po tylu latach, po 15 odcinkach w 10 lat, czy jakoś tak, kończymy ten nierówny bój. Symulacja Pelikana się nadpisała i niestety nie może więcej już wymyślać tego programu. Ale cieszymy się, ponieważ nie mieliśmy już serca do tego programu, nie chciało nam się go w ogóle robić. No bo przecież po co zarabiać pieniądze? Po co ten konsumpcjonizm, prawda? Ja na przykład bardzo nie lubię, brzydzę się pieniędzmi. Samochód w leasingu to co? To rower mam z komunii Jubilat 2. Dostałem od wujka Marka. Jak widzą Państwo nade mną ten wspaniały napis, jest to odcinek sponsorowany. Ale nie martwcie się, nie będzie tutaj żadnych lokowań, tylko w związku z tym, że to koniec, to no, kto mi zabroni, dzięki Komputronikowi i temu, że będzie chciał z nami zatańczyć ten ostatni taniec, przygotowałem dla Państwa wiele fantastycznych atrakcji. Także zaczynamy. No i pierwszą atrakcją, pierwszym punktem programu będzie wizyta ciekawego gościa. No, zapraszam. Jak ty się ubrałeś?
No co?
A gdzie masz marynarkę?
No nie mam, no przecież nie ma programu, to nie mam marynarki, no skąd mam mieć?
No ale w takie coś? I powiedz proszę Państwu, powiedz.
Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Wojciech Kuc, a to jest, no sami Państwo widzą, co to jest, no to jest dziennik internetowy, który nie ma sensu, bo, ale po co ja tu jestem w ogóle?
No jak to po co? No opowiadaj o sobie.
Ale co ja mam opowiadać? Ci ludzie przecież widzieli w każdym odcinku, co ja tam opowiadałem. No przecież to było 13 odcinków w 10 lat. No to jest, no to ten można powiedzieć 14.
No ale powiedz, czym się zajmujesz?
No niczym się nie zajmuję, niczym się nie zajmuję, bo nie mam pracy, bo zwolnił mnie pan, no to co mam robić? No?
Jakie masz zainteresowania?
Jestem pierwszą osobą, której AI zabrało pracę tak naprawdę i od dwóch czy tam więcej odcinków Jakaś durna symulacja pelikana, a ja siedzę w domu i nie mam co robić, no.
Tam. <clears throat> Co robisz w wolnym czasie?
Nic nie robię, bo nie mam pracy. Po co ja tu jestem? Czy ja mogę już iść?
Nie. Zrobimy newsy z kapelusza.
No to proszę, to róbmy, róbmy. Proszę dać kapelusz i proszę róbmy news z kapelusza, no. Aha, nie ma, nie ma, bo to był mój kapelusz, to był mój prywatny kapelusz, który ja brałem z domu.
No gdzie jest ten?
W domu jest. Ja nie będę zostawiał swoich prywatnych rzeczy tutaj.
Wojtek, zrób coś, no. Mów jakieś.
No co mówi jakieś coś, no newsy, ja nie wiem, jakie są newsy, no.
Newsy mów jakieś.
O, proszę bardzo, Filip Chajzer będzie nie walczył w Fame MMA, zamiast niego będzie walczył Krzysztof Gonciarz.
Już walczył.
No mówię, że już będzie walczył, już przegrał, dostał od Gimpera i kto by to wymyślił kilka lat temu?
W łeb dostał.
No ale tak.
Na przyszłym Fame MMA rok będzie walczył z Marianną Schreiber, nie? Nie wiem, nie wiemy tego. To
Po co pan robi ten program? Ja nie rozumiem, dlaczego ten program jest, dlaczego on powstaje w ogóle?
newsy. Kapelusz. Bo możemy jeszcze się coś przydać na koniec, się pożegnać. Pożegnaj się z widzami ładnie.
Bo Komputronik, tak?
Że...
Bo Komputronik i to jest powód, dla którego ten odcinek powstaje?
No tak. A nie chcesz się z widzami pożegnać?
A powiedział pan, że będzie niespodzianka na koniec? Dzięki temu Komputroniku? Nie powiedział pan, bo pan zapomniał.
Bo to niespodzianka jest.
Będzie niespodzianka, więc proszę poczekać, dotrwać, to będzie niespodzianka i będzie można się nie spodziewać.
Kolejny news. Skończyła się powódź.
Ludzie tracą dobytki. Dobytek całego życia, a pan po prostu, skończyła się powódź.
Już nie tracą właśnie.
Śmieszne, śmieszne filmy się do internetu. No. I właśnie dlatego się zatrudnia prowadzących normalnych, którzy prowadzą taki program i mają energię i są w stanie coś zrobić, a nie no jakby producent siada i po prostu proszę, proszę nie wyłączać, ja już sobie idę, proszę tutaj dalej prowadzić ten fantastyczny program.
To prowadź normalnie. Proszę.
Albo nie, gówno, zostanę. Zostanę, będę patrzył do końca jak pan tonie.
Także moi drodzy, kolejną ciekawostką będzie segment AI z AI.
Ale czemu AI? Dlaczego znowu w ogóle?
Robimy sobie takie AI.
Nie, ale my nigdy, nigdy nie porozmawialiśmy o tym, dlaczego nie został wybrany drugi prowadzący zamiast Grzegorza Zelcera, tylko od razu jakby zostałem z przeproszeniem na pysk. AI naprawdę jakby generowanie dwóch, to jest jaka przyszłość, przepraszam bardzo, no to jest...
Ale ja nie mam... To jest przyszłość. No to jest przyszłość. Ludzie stają się zbędni i można produkować dalej za darmo.
Dobrze, w takim razie, proszę Państwa,
Z symulacji Pelikana, która już nie produkuje, ale nagrała jakieś dziwne coś, czego do końca nie rozumiem. Taki oto materiał. Możesz mi pożyczyć tego?
Mówiłem ci, że zacząłem tworzyć muzykę?
Nie.
Tworzę muzykę. Zostałem muzykiem.
Okej.
I tworzę ją z pomocą sztucznej inteligencji.
Mhm. Czyli w zasadzie nie jesteś muzykiem, tylko oszustem.
No nie, poczekaj, ja jestem, nieprawda. Ja piszę prompty i dzięki temu te piosenki powstają.
Tak?
Ja też mówię tej sztucznej inteligencji, hej, posłuchaj, zrób teraz piosenkę w takim i w takim stylu i ona jest zrobiona i powstaje.
O.
I na przykład zrobiłem wakacyjny hit na bazie mojego tekstu piosenki. Mogę ci go puścić, jak chcesz.
No strasznie chcę, proszę.
To uwaga, puszczam.
Srakakula, to nowy hit jest wakacji. Srakakula, śpiewają to ludzie w Chorwacji. Srakakula, kiedy smutno jest i źle, Srakakula ogrzeje cię.
Czy one śpiewają Sraka Kulo?
Sraka kulo, no.
Co to jest? Co to znaczy?
To jest z chorwackiego słowa.
I co to oznacza?
Kamień. Ale mam też inną piosenkę. Na przykład mam piosenkę taką z księdzem.
O, świetnie, no. I to też chcesz puścić teraz, tak?
Tak, puszczę ci i to też jest taka piosenka.
Super, super, świetnie. Bo to jest dokładnie to, czego potrzebujemy na koniec działalności. No, no.
Czemu to nie działa?
Może to znak.
Nie, no na pewno nie, poczekaj.
Nie, na pewno gdzie.
Ksiądz jest jak Bóg, tylko że w sutannie, tylko że w sutannie on dotknie cię. Nie mów tego mamie, on dotknie cię. Nie mów tego mamie. Ksiądz kocha cię, zatem go pocałuj, zatem go pocałuj, na ofiarę złotówki nie żałuj. Na ofiarę złotówki nie żałuj.
I to jest moja druga piosenka, którą wymyśliłem.
Mhm.
Napisałem do niej tekst i przygotowałem całą resztę.
Co przygotowałeś całą resztę?
No przygotowałem całą resztę, mówiłem ci o tym, posłuchaj.
Co, jaką resztę? Ale co jaką resztę przygotowałeś?
Mam też
AI to przygotowało, a nie ty.
piosenkę o makaronie, jeżeli byłbyś zainteresowany.
No, koniecznie, makaron, dawaj.
Tak, one się bardzo długo ładują, ale jak już się załadują, to są spoko. To była...
Ale warto czekać, nie? Warto czekać jednak.
Warto czekać.
No.
Jadłem, jadłem go, makaron. Jadłem, jadłem go. Makaron, tak smaczny był on, mój makaron.
No i to jest taka piosenka. I mam...
Mhm.
Chcesz jeszcze posłuchać?
Czego?
Innej?
No.
To jest piosenka o
Gdzie są moje pieniądze? Gdzie jest moja wypłata? Jak mam przeżyć ten miesiąc? Nie chcę jechać do brata. Co za wstyd, co za wstyd, co za wstyd.
To była ta ostatnia piosenka już.
To jest bardzo złe.
No dobra.
To teraz ty się będziesz mnie pytał, dobra?
Co się mam pytać?
No, tam czy zawsze chciałem robić ten program, czy coś innego może jednak chciałem robić, czy tam, czy... Hmm? Dobra.
Czy zawsze chciał pan robić ten program?
Nie, właśnie nie, jakoś nie zawsze. Kiedyś chciałem robić takie prawdziwe, fajne programy, takie odcinki, takie bardziej dokumentalno-śledcze, takie bardziej, takie prawdziwe do sedna.
To super, że jakby to, czym się pan zajmował, że robił pan ten program, to nie chciał pan tego robić. To jest zawsze fajny wyznacznik takich osiągania sukcesu w życiu.
No, czasami trzeba wybrać, czy gonić marzenia, czy gonić pieniądze, prawda? I no, chciałem robić te programy, nawet zrobiłem kilka odcinków, ale stacja powiedziała, że upadłem na głowę. No i nigdy nie wyemitowano tych rzeczy, nigdy ich nie puszczono. Ale jako że teraz nie boję się konsekwencji, proszę bardzo, oto one.
Czy zastanawialiście się kiedyś, gdzie znikają wasze skarpety? W każdym domu jest ta sama historia. Wrzucasz do pralki skarpety, a po praniu połowa znika. Dlaczego? To pytanie, na które postanowiłem odpowiedzieć. Dzięki mojej wyjątkowej technice przesłuchiwania pralek potrafię znaleźć nawet najbardziej uparte skarpety. Niektóre z nich są kryminalistami. Uciekają, ukrywają się, ale ja je znajduję. Dla tych najbardziej upartych stworzyłem specjalne więzienie. Nie macie pojęcia, do czego te skarpety są zdolne. Nazywam się Janusz Noir i jestem detektywem zaginionych skarpetek. Dużo pan takich zrobił?
Jeszcze 12.
I był pan zdziwiony decyzją stacji?
O co?
Nie, fajne, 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 fajnie, że pan coś...
A nie fajny?
Fajne, fajne, fajne. Dobrze, to jakie ma pan jeszcze tutaj atrakcje?
Dużo mam atrakcji jeszcze, takich niespodzianek.
Zadzwońmy do Grzegorza Zelcera. Może on coś powie.
Zostaw wiadomość. I tak nie oddzwonię.
No i poczta. Miał pan z nim jakiś kontakt?
Jaki kontakt?
Nie wiem, telefoniczny, nie wiem, mailowy.
A to nie.
No ja też nie. No dobra, ale coś jeszcze tu będzie w tym programie, czy już mogę iść do domu, no?
Tak, masa atrakcji jeszcze przed Państwem. To teraz zobaczmy to.
A teraz przed nami kolejny dział, który wjeżdża tu niczym działo, niczym bombowiec. A czemu bombowiec? Bo Dawid Myśliwiec. To właśnie dzisiaj z nim się połączymy i będziemy z nim rozmawiać na tematy ważne i istotne, czyli globalne ocieplenie. Sprawdźmy, czy Dawid jest z nami. Halo, panie Dawidzie?
Halo, halo, dzień dobry panom, dzień dobry państwu.
Dzień dobry. Panie Dawidzie, globalne ocieplenie, zaczniemy z takiego pytania z grubej rury. No jest czy nie ma?
Jest.
No tutaj zdania są pomieszane, ale pan mówi, że jest. Dobrze, w takim razie zauważyliśmy już, że globalne ocieplenie, no co, na pewno jest cieplej
Jest cieplej, ale też czasem jest zimno.
i czasem jest zimniej, więc ja tutaj jako...
Ale to panowie, to prosiłbym tutaj, żebyśmy się trzymali jednak tego, żeby odróżniać pogodę od klimatu. Zmiany klimatu są systemowe, globalne, pogoda się rzeczywiście zmienia, prawda?
Dobrze, to ja bym prosił, żebyśmy na chwilkę po prostu przestali się wymądrzać i ja przejdę sobie do kolejnego pytania, no bo jeżeli już mamy to globalne ocieplenie i ono jest z nami i tak naprawdę powoduje nie tylko to, że jest cieplej, czasem zimniej, ale też powoduje różne takie zmiany pogodowe, które w ostatnich miesiącach były bardzo widoczne właśnie, jakby powódź natychmiastowa albo susza natychmiastowa, tornado natychmiastowe.
Tak. To. No bo te... Tak.
No i to moje pytanie jest takie, czy to prawda?
Tak, zdecydowanie. Ja w ogóle bardzo się cieszę, że tutaj ten temat jest tak profesjonalnie podjęty, że nie sprowadzamy tych zmian klimatu tylko do zmian w obrębie temperatury, ale do coraz częstszego występowania takich nietypowych dla naszego umiarkowanego klimatu wydarzeń właśnie typu trąby powietrzne, powodzie błyskawiczne, noce tropikalne, czyli takie noce, w czasie których temperatura nie spada poniżej 20 stopni Celsjusza, więc zdecydowanie taką manifestacją, objawem zmian klimatu, które są powszechne, niezaprzeczalne, antropogeniczne, będą też Tego typu wydarzenia równie dobrze można przypisać zmianom klimatu na przykład wystąpienia jakiegoś wielkiego gradobicia w środku lata. To też może być oznaka zmian klimatu.
No i fajnie, dobra. Teraz w takim razie mam pytanie, jak mamy już taki właśnie na przykład nagle pojawia nam się super tornado, albo takie właśnie, że ekstremalne warunki, na przykład dobra, mamy, pojawia się super tornado natychmiastowe i chcielibyśmy je okiełznać, żeby wytworzyć z niego energię.
Tak. Wykorzystać to jakoś.
Tak, że mocno wieje, to my wszystkie te turbiny na zewnątrz i robimy prąd.
Mhm.
Czy takie rozwiązanie jest możliwe?
Możliwe, ale ja nazwałbym to niebezpiecznym i chyba
No dobra, no ale to tam tak, pańskie zdanie, dobra, to wiemy, że można.
Ale to akurat pańskie zdanie to tam... Czyli to jest możliwe, czyli można na tym zarobić, czy wykorzystać to dla dobra świata?
Tak. To jeszcze drugie pytanie, jak mamy taką powódź natychmiastową, która wiąże się z tym, że leci bardzo dużo wody, to teraz takie rozwiązanie właśnie, żeby tę całą wodę zgromadzić i na przykład, wie pan, wysłać ją gdzieś w kraje, w które jest bardzo potrzebna.
Mhm.
To możliwe czy niemożliwe?
no to możliwe, tylko czy to jest, trzeba sobie zadać inne pytanie, czy to jest w ogóle opłacalne i
No ale nie można patrzeć na to, czy coś jest opłacalne, czy nie.
Nie było tego pytania. Pytanie było zupełnie
No panie Dawidzie, no bardzo przepraszam, ja nie wiedziałem, że rozmawiamy tutaj z kimś tak obliczonym na zarobek.
tak, jak potrzebują ludzie wody na zysk, tak. Dobrze, panie Dawidzie, ja miałem jeszcze jedno pytanie, ale go nie będę zadawał, bo wydaje mi się, że chyba już wyczerpaliśmy temat.
Ja miałem jeszcze jedno pytanie.
Ty miałeś jedno pytanie.
Nie wiem, czy tutaj, Wojtku, miałeś to pytanie, co ja, ale chyba inne miałeś pytanie. Natomiast ja mam pytanie, czy uważa pan, że ocieplenie klimatu może być tak naprawdę pomysłem szatana?
Tak, ale to zadaj twoje.
szatana, czyli tak w kontekście religijnym, czy tutaj mówimy o jakichś złych ludziach spisek świata?
Tak. Nie. Normalnie diabeł, rogi.
Że to jego sprawka.
W sumie jeżeli już rozmawiamy tak jak rozmawiamy, to no tak, w sumie to tak. W sumie tak nie powinienem tego mówić, ja to powinienem ustalić z panem George'em albo z panem Billem, ale w sumie to tak, to nie tyle jest pomysł szatana, co on jeszcze uruchomił specjalną spółkę z o.o., która rzeczywiście te zmiany napędza i
No to to jest w końcu jakaś ciekawa informacja, nowa.
To jest ciekawa informacja, no.
nie wiem, czy to nie jest przypadkiem też podstęp jakiś boski, żeby tę wodę rzeczywiście wysłać do krajów, które potrzebują wody, żeby te tornada napędzały nam turbiny. Nie chcę się wypowiadać po prostu za zarząd.
No to proszę się nie wypowiadać.
No ale wypowiedział się pan, proszę nie wypowiadać. Bardzo dziękujemy, panie Dawidzie, życzymy samych sukcesów i wszystkich dobrych rzeczy. Pozdrawiamy serdecznie, oby pan żył w zdrowiu i szczęściu.
No, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia. To był dział z ekspertem rozmowa, a teraz przechodzimy.
Do widzenia.
No niech pan się rozłączy, bo gada mi pan, ja tutaj kończę. No.
Jest pan zadowolony? Warto było przyjść tutaj do tego programu?
No. Tak.
Dobrze, w takim razie, drodzy widzowie, ja pozwolę sobie tutaj być ostrzem, które przecina wstęgę. Moi drodzy, tak jak mówił pan producent mówił na początku, Komputronik ma dla was niespodziankę, to znaczy ten odcinek też jest pewnego rodzaju niespodzianką. I teraz tu wyświetla się adres. Jeżeli wpiszecie go w wyszukiwarkę, w tym momencie ten www. To co tu jest napisane, to dzięki temu wyświetli się wam odcinek niespodzianka pana Kłamczyka. Więc śmiało można odpalać i obejrzeć sobie ten odcinek teraz. Kropka.
Dobrze powiedziałeś.
Wiem. To jest koniec. Dotarliśmy do końca. Już nie będzie więcej żadnych rzeczy. Dziennik internetowy idzie na dno. My opuszczamy mostek dowodzenia i po prostu wyżegnamy się z wami. To jeszcze nie jest pewnie koniec tego całego kanału, bo jeszcze sporo premier przed nami, ale dziennik internetowy mówi bye bye. Farewell. Czy ja dostanę zapłacone za ten odcinek?
Nie, no ja.
No przecież Komputronik wam dał jakieś pieniądze na to. Co oni wam dali?
Słuchaj, zadzwoń do biura w poniedziałek. Tam Ela, może to ci coś zapłacą.
No ja, ale to przecież... Ja to pierdolę, to po prostu, kurwa, banda nie do... Srał was pies!
Proszę.
Gównem, kurwa, z dupska was srał!
Kwiat młodzieży polskiej.
Zasranym gównem z dupy! Kłamczyk, ty chuj!
Ten lepszy kanał na YouTubie, te treści lepsze, takie inteligentne bardziej.
Ty kurwa jesteś złym człowiekiem! Mam dość, kurwa!
To też jest element symulacji.
Ja się kurwa zabiję!
Wojtek, co ty? Wojtek, poczekaj! Weź, no co ty? Nie mów tak, Wojtek!